Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Agata i zajmuję się głównie vintage oraz sztuką wizualną, a dokładniej mówiąc kolażem. I przychodzę dzisiaj do Was z jednym z Waszych ulubionych filmików, a mianowicie hauli. Jest to głównie haul vintage, ale również second hand. Myślę, że być może jedna rzecz jest second hand, bo nie jestem pewna. A jak wiecie, zawsze staram się dla Was być jak najbardziej mm, rzetelna. Także nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsze na odstrzał idzie koszula i tutaj złamałam swoją zasadę poliestrową, bo jest wykonana z poliestru, ale bardzo delikatnego i myślę, że w pomieszczeniach, jeżeli nie wyjdę na, na ulicę w niej w upał, a zwłaszcza teraz, jak jest taka pogoda w sam raz, taka ala wczesna, późna wiosna <laughs> na Florydzie, bo mieszkam teraz na Florydzie, no to powinno być całkiem ok. I naprawdę jest delikatny, fajny ten materiał, nie jest taki bardzo ten poliester sztywny i gruby, więc dlatego się skusiłam, ale przede wszystkim skusiłam się na to, że ona ma naprawdę prześliczny wzór. I to jest firma Nicola i ona ma z tyłu właśnie takie też naprawdę ładne detale, bo tutaj są przymarszczenia, co jest bardzo ważne, bo wtedy to wymaga pracy. Tu ma taką ładną zaszewkę na dole, przy rękawkach znowu są bardzo ładne, rzetelne marszczenia i takie ładne obszyte guziczki i tutaj taką ma piękną falbanę. Myślę, że to będzie super wyglądało z wysokim stanem, ze spodniami i dżinsy, i marynara, nawet ta granatowa, którą Wam pokazałam w poprzednim filmiku, a jeżeli nie oglądaliście mojego haula poprzedniego, to już Was tutaj odsyłam. I do środka właśnie, ja to widzę włożone do środka i nawet ze skórzaną spódnicą, ciężkimi buciorami, po prostu świetna koszula. I ma też fantastyczne kolory, bardzo ładnie będzie wyglądała też ze złotymi dodatkami. Ja osobiście jeszcze jej nie przymierzałam w ogóle, ale to na pewno nastąpi i wtedy pokażę Wam z pewnością na Instagramie, do którego Was serdecznie odsyłam. Tam naprawdę staram się pokazywać różne stylówy, również mój kolaż, to co robię na co dzień, też różne inspiracje, które są na Instastory i tak dalej, i tak dalej, więc odsyłam Was bardzo serdecznie. Następnie ta koszula, podejrzewam, że ona jest z lat dziewięćdziesiątych, ale nie, szczerze naprawdę nie sprawdzałam tego i nie znam tej firmy, więc nie będę tutaj grać um, specjalisty od wszystkiego, bo tak nie jest. E, I powiem Wam po prostu, że to jest um, second handu. No i ona wygląda tak, przepiękna jest, ma ładne guziki takie muszelkowe, z muszelki wykonane. Jedyne co, przy praniu, mimo że prałam ją e, na bardzo delikatnym, zimnym, to się troszkę rozeszła na niektórych tych e, kwadracikach. Moja wina, moja wina i cóż zrobić. Chciałaś, to masz, mogłaś wyprać sobie ręcznie. E, Za późno na marudzenie po prostu. No i co mam powiedzieć? Tutaj właśnie jest troszkę przypruta, ale tak naprawdę to nie wiem, czy ona tak była oryginalnie, czy podczas prania mi się to stało, także Kto wie, ale będę chodzić sobie delikatnie, może to jakoś zszyję tutaj, w tych najbardziej newralgicznych punktach i postaram się ją wykorzystać najdłużej jak potrafię. Myślę, że nawet jak na plażę będzie troszeczkę potargana i tak luźno tylko narzucona na strój kąpielowy ze spodenkami i z wysokim stanem, to nie powinno to stanowić jakiegoś drastycznego problemu, bo co innego, jeżeli wychodzilibyśmy w tej koszuli bardzo elegancko, w jakiś na bogato, w jakieś bardzo turbo miejsce, no to wtedy tak, raczej takie rozprucie to średnio, ale jeżeli idziemy tak na, nawet na drina czy gdzieś, chociaż ja nie wchodzę na drina, no raczej nie, ale rzadko, ale jeżeli tak, to wtedy to nie stanowi takiego dużego problemu, moim zdaniem oczywiście. Dobra, lecimy dalej. Następnie ta sukienka, wzięłam ją też bez zastanowienia, jak zobaczyłam, bo jest przepiękna, ma taki malinowy kolor, jest jedwabna, więc troszkę z praniem tu będzie problem, bo wszystkie jedwabie, które są mocno kolorowe, mogą farbować. Czasami dodaję do tego octu, po prostu biorę szybko w rękach, dodaję kropelkę octu, żeby zakonserwować ten kolor i czyli spowodować, że tak się nie odbarwiał i, i wypiorę ją. Ale jest w świetnym stanie, jedyne co, muszę sobie przeszyć guziczek, bo tu ma takie ładne, delikatne guziczki, jak w latach, takie ala lata pięćdziesiąte, bym powiedziała, czterdzieste, obszywane i brakuje jednego tu przy pasie, ale ja i tak zawsze mam rozpięty dół, więc ja sobie po prostu go przeszyję. Muszę sobie zrobić taki dzień szycia właśnie i ponaprawiać różne rzeczy. No i firma, żeby, jeżeli chcecie, to jest N Avance. Następnie spódnica, która jest mi dużo za duża w pasie, ale ja mam na to sposób. Jeżeli to jest spódnica letnia, to mam różne paski, po prostu nałożę pasek i mam nadzieję, że to się nie będzie mi rozłazić. Wiecie, tutaj przy, przy pasie, bo jest gumeczka i ona jest luźna, ale boję się, że jak zrobię dziurkę właśnie mm, tutaj przy pasie, to może się popruć ten materiał, bo to jest rajon. Rajon, czy ja dobrze pamiętam? Tak, rajon, ale mm, bardzo taki lejący się. I również ma właśnie takie urocze, muszelkowe guziczki. Jest śliczna ta spódnica. Po prostu jak ją zobaczyłam, to mówię, wow, ekstra jest, naprawdę. I taki, mam taki duży brązowy pas i od razu widzę, tą, jak zobaczyłam tą spódnicę, to pomyślałam, wow, z tym brązowym pasem będzie wyglądała naprawdę fenomenalnie. E, wiem, chciałam znowu powiedzieć turbo, słowo przewodnie ostatnim filmiku. Wiem, nie mogę się oduczyć. <laughs> Niech zostanie turbo, a co? I mam do tego taką właśnie bluzę na zamek, granatową, krótszą, być może będzie pasować, być może mm, też taki z takim wyższym przewiązana koszula z, na węzeł obcięta, z marynarą i właśnie z takim crop topem, bo tutaj ciągle jest pogoda na to.
I dlatego też będę Wam pokazywać różne stylówy na, na takie warunki pogodowe, jakie mam. No nie mam kożucha, czapek i, i rękawiczek niestety w tym roku. Co zrobić? Może, może, pod lut-, może około lutego, ale tak jak powiedziałam, jeszcze nie wiem, jak będzie, co będę robiła w przyszłym roku. Nie chcę nic obiecywać. Nie wiem. A, no i klepencje do tego, nawet ciężkie buciory takie glane, które mam, też byłyby fajne dla przełamania. Jakbym miała skórzaną kurtkę, którą mam w przechowalni, to krótszą, to bym do tego skórzaną kurtkę nosiła. Na wiele sposobów taka spódnica. No i oczywiście odsyłam Was do mojego Instagrama, bo tam pewnie ta stylizacja będzie. No a tutaj z tyłu Wam nie pokazuję, to jest bardzo stara moja spódnica, taka przewiązywana, ona tylko wisi razem z nią, bo mam minimalną ilość wieszaków z klamrą. <laughs> Dlatego. I na koniec buciory. Te przyznam miałam jak zwykle, dwadzieścia minut, wiecie jak to jest, i, ale też nie, nie czuję się samotna, bo wiele dziewczyn pisze mi, że ma podobną sytuację, że jak gdzieś są na wyjeździe, to proszą swoich mężów, żeby tylko chociaż na dwadzieścia minut na skanik. I ja mam dokładnie w zegarku dwadzieścia minut zawsze i, i jedziemy przy okazji. No bo też wiadomo, jak mój mąż ma urlop, on nie jest tyranem czy coś w tym gatunku, ale jak ma urlop, jedziemy gdzieś na przykład na... Um, czy jak ma dzień wolny i jedziemy nad ocean, na plażę, no to trudno, żebym kazała mu siedzieć w aucie przez pół dnia, bo ja sobie chcę obejrzeć second handy czy vintage shopy, nie? Więc dlatego ja też się czuję w obowiązku zrobić to jak najszybciej. I ja po prostu, ten krój mi się tak spodobał, że bez zastanowienia wzięłam, nawet nie miałam czasu za bardzo przymierzać. No i w domu okazało się, że są za duże. I jeżeli znacie sposób, ja wiem, że można wcisnąć watkę do, do, do przodu, moja mama mówiła, można dać wkładkę do buta, ale to wtedy on mi tak... Um, wyskakiwał i pod piętek. Spróbuję ten, ten plaster na piętę i spróbuję wacik do środka, ale jeżeli znacie jakieś sposoby, nie wiem, zamrażarki czy coś w tym gatunku, koniecznie dajcie mi znać. Może inni też skorzystają pod filmikiem koniecznie, ale to są takie świetne loafersy, skórzane, całe ze skóry, nawet spód. One są wykonane we Włoszech i firma to jest właśnie Bailey i one są, czy Bali, trochę nie wiem jak się czyta. Bailey albo Bali. I naprawdę to jest dobra, to jest dobry gatunek. One są bardzo mięciutkie. Troszeczkę te klamry są takie lekko jakby podstarzałe, ale w sumie to wygląda, jakby to miało być specjalnie, żeby zbyt bardzo błyszczały, to by tak były może zbyt no, mniej atrakcyjne? Nie wiem. W każdym razie bardzo bym chciała, żeby te buty mi pasowały, bo czegoś takiego brakuje mi w mojej szafie. Być może mam gdzieś takie, oczywiście w przechowalni, ale jakbym na to liczyła, to chodziłabym e, cały czas chyba nago przez, przez, reszt, przez cały rok, przez półtora roku. Mam jedne z takim, z takim łańcuchem na szpic. Dorwałam, to były akurat Zary skórzane, ale w T J Maxie raz i to one są świetne, naprawdę je lubię i są też mięciutkie, dobrze wykonane.
Ale te są takie, mm, tak bym chciała je. No i więc dajcie mi znać koniecznie, bo są trochę za duże. Ewentualnie sprzedam, ale wolałabym je mieć dla siebie. Właśnie takie szpileczki, również skórzane, również vintage'owe. Jaki, jaki błąd popełnili i to robią bardzo często tu w Stanach, że dają takie chamskie naklejki z ceną i dali tutaj naklejkę z ceną i zobaczcie, zdarł mi się normalnie ten, ten napis. I ma bardzo atrakcyjny obcas, moim zdaniem, śliczny obcas. I one również mi są ciut za duże, po prostu tak na chama staram się wmawiać, że są ok, ale jednak jak nałożę je, to troszeczkę jednak wystaje, bo te, te ścięcie tutaj teraz jest też na topie i one może być troszkę odstające, bo nawet widziałam na Instagramie, że niektóre dziewczyny tak noszą, ale mimo wszystko jakby był tak pół rozmiara, bo to jest siedem i pół, a ja mam sześć i pół. Oczywiście zależy od jaka, jaka firma, no i tak liczyłam, że a tak na oko, tak przyłożyłam do mojego buta, może będzie tam troszkę za duże, ale też być może pójdzie na sklep, chociaż bardzo bym chciała, żeby mi pasowały. No i to tyle. Czy tu jest jeszcze jakaś plakietka? Poczekajcie. A wykonane są w Brazylii. Dobrze, to na tyle. Mam nadzieję, że mieliście rozrywkę. Wiem, jak bardziej, bardzo lubicie lumphaule. Ja sama lubię lumphaule. I jeszcze na koniec chcę Wam powiedzieć jedną rzecz, bo mm, ja mam akurat drobną sylwetkę. Wie, wie, zdaję sobie sprawę, że niektóre dziewczyny na przykład mają biust i te stylizacje, które pokazuję, być może nie są zbyt dużą inspiracją dla nich. Ja myślę na zasadzie bardziej połączeń, kolorów, czy jakiejś inspiracji względem jakichś krojów i tego, żeby być odważnym. Chcę Was w ten sposób uczyć, żebyście mm, pokochały też siebie, swój styl, żebyście miały odwagę wyrazić siebie, bo jak się pogodzicie ze sobą, z tym, kim jesteście, to uwierzcie mi, każda stylizacja będzie do wybronienia. Wtedy to po prostu widać. Każdy powie, e, to nie jest w moim stylu, ale on, to jest ona, on, to, ten, ten outfit wygląda totalnie jak ty i to jest właśnie klucz. A jeżeli macie ochotę, to Wam polecę, no co prawda może to miałam dać w poleceniach, ale skoro mówimy tutaj o różnych haulach, to mam dwie dziewczyny takie bardzo fajne. One są śmieszki takie i ostatnio po prostu wymiatają. Um, I wiadomo, każdy ma inny rodzaj humoru, może to nie, nie być dla każdego. I zachęcam Was do tego kanału, bo on nie tylko pokazuje właśnie różne stylówki, haule, ale również takie bibeloty z takich targów staroci, to jest bardzo ciekawe. I dziewczyny mają i również fajne vintage'owe rzeczy, ale też współczesne, ale zakupione głównie w second handzie. I są takimi śmieszkami, pozytywne bardzo dziewczyny. Widać, że mają dobrą energię między sobą, więc mam nadzieję, że Wam się spodobają. I oczywiście nazywają się Lost Angeles Warsaw. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam to. Może Warsaw? <laughs> Mam nadzieję, że spodoba Wam się to, co dziewczyny robią. Polecam. Ja się z Wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. Jeżeli chcecie sobie poczytać trochę o mnie, bo jesteście tutaj na tym kanale po raz pierwszy, to zachęcam Was do zajrzenia na dole w opisie. Specjalnie przygotowałam takie małe notatki. E, I co? I do następnego. Także nie zapomnijcie, bądźcie mili dla siebie, dla innych oraz dla naszej planety Ziemi. A ja się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!